Narysujmy na początek oś liczbową. Następnie zaznaczmy na niej podane trzy liczby. Kolejno będzie to minus 1, trójka, piątka. Jednostki na osi nie mają znaczenia. I teraz na tej osi zaznaczamy przedział od minus 1 do 3. W takim zakresie mamy zaznaczyć liczby. Zauważ, że nad minus 1 oraz trójką zastosowałem kółeczko niezamalowane. Kółeczko niezamalowane pokazuje nam przedziały lewo- i prawostronnie otwarte, to znaczy takie przedziały, które mają w sobie okrągłe nawiasy. Tak to symbolicznie zaznaczamy. Natomiast jeżeli dana liczba należy do przedziału lub jest elementem zbioru, to zawsze zaznaczamy to za pomocą takiego kółeczka zamalowanego. No i to tyle. Tak wygląda zbiór x przedstawiony na osi liczbowej.